Abym ci przerzucił tam, ale
O, a tu jest odbicie. Dzień dobry, witam wszystkim. Targ z Bodzentyna. Dzisiaj mamy 12 stycznia 2025. To mamy co? Mamy bocianki i mamy
rzuciłem błąkania, nie?
wiedeńskie. A, no właśnie. Ile taka parka tych wiedeńskich?
1,5 stówki.
A te bocianki?
Stówkę.
Chyba ja cennik będę wystawił.
Newki dwie samice po 1,5 stówy.
Piękne netki. A pawiki, bo pawiki mamy z 120 na czarnych ogonach.
120 par. No.
Wyjątkowe. A tu masz na dole orliki.
Orlik. No inaczej górnoloty wołają na to, nie?
Górnoloty.
6 dyszek.
Samiec bardzo jest jurny. Jak gospodarz.
<laughs> Pozazdrościć!
Tak robi! Jak gospodarz, kurwa!
Pozazdrościć. A ile te parka?
6 dyszek ta parka.
6 dyszek, fajnie.
Zajęczak.
Zajęczaki, tak? Ten i na dole drugi zajęczak.
Tak, tu jest jeden i na dole drugi.
Ten jest taki czarny, podpalany.
No, podpalane.
A i tu jeszcze teraz, tu pokażemy, to trochę zasłania ten mój telefon. O tak. O, ile ten u góry?
Stówkę.
Stówkę, pięknie.
To samiczka jest.
Samiczka. Ona będzie duża. Ona z 8 kg to waży, lekko.
O, jest kawał samiczki.
No, fajnie. Dziękuję bardzo. A co tu mamy, panie Zygmuncie?
Krymeczki po piątce, wszystkie trzy.
Sroczka pojedyncza.
Tak.
Ile?
15 zł.
I tu?
Skowronek samiczka, dwie dyszki. Pasiaczka, dyszkę. Pasiaty dychę.
To się...
Górnolot dyszkę. A to po 15 srebrniaki. Wszystkie.
Na zakąskę zapraszamy troszkę później. Jak się...
Na zakąskę zapraszam, zaraz będzie. Zaraz wystawię, niech mróz trochę opadnie.
Tak, fajnie, dziękuję bardzo.
No.
Za krymkę.
60 zł za krymkę, a za maściuszkę?
Trudno mi powiedzieć, bo to nie jest moje, właściciel poszedł.
Aha. Ale gdzieś oscyluje też koło tych 60 zł.
Chyba więcej.
Więcej, koło stówki.
Tak jest.
To jeszcze nie widać tak dobrze. A tu mamy
Parę pasiaków stówka, bocianka 40, a to resztę po 20 zł.
Ile za to macie?
Ile za te masz wszystko mówisz? To było 200 zł.
piękne gołąbki.
Te po 6 dych.
A ten 3 dychy.
No to tu są z tych wysokolotnych po 2,5 dychy sztuka.
Tak jest.
Tylko samica Mulemans jedna.
Tak.
A to co? To miliki, czy jak to się mówi na nie?
To jest opal.
A, z opali, tak?
Tak.
To jest para opali, czy dwie samiczki?
Jest para. Tu jest samica, tamten jest samiec.
A winery te są koroniate?
Łapciate tak.
Ile za taką parkę?
200 para.
A ten niebieski pstry blisko mojej tego kamery?
Belgijski samczyk.
Ile taki?
Stówkę.
Stówkę. I to widzę, rzeszowskie też są.
Rzeszowskie jest parka 200. Staropolskie po stówce i pawie po 50.
A na dole?
Na dole boki jest para stówkę.
Boki.
Perłowe 150. Samczyk perłowy stówkę. Tutaj pawie 120 i ta 35 zł.
A tu masz, o, to masz kolekcję tych. Na tych pasach masz białych też, widzę.
Jest on.
Z tych opali.
Samczyk jest.
Jeden samczyk.
Tak, stówkę.
Ile taki? Stówkę.
Ten 60, rzeszowska samiczka stówkę, ten stówkę i ten po 60.
Te po 60. A tu masz te homery, tako 3,5 stówki, a standardy?
Homery, para 3,5 stówki, standardy siwe 150 para, żółty 200 samczyk.
O, ten jest piękny. W ogóle homery są też duże, standardy też fajne. I tu masz, Budapesztów masz kolekcję.
Tak, Budapeszty pocztowe, wszystko po
Po ile?
dychu.
Po dychu?
Tak.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry, tu kolekcja newek, ale takich ładnych. Niebieskie, czerwone boki, czarne. Nie, czerwonych nie ma. Czarne i nie...
Są w samochodzie czerwone.
Są w samochodzie czerwone.
Tak.
No, o to chodzi. To chce pan jeszcze telefon może być do nich. Chce pan telefon do nich? Bo jak ma pan tam jeszcze w bagażniku, to zobaczymy. No.
No.
Bo tu dzisiaj jest wyjątkowo mały targ, bo dość, że temperatura jest minusowa.
O.
O. A dobrze, pokażemy te. Najpierw powiedzmy, ile te niebieskie, bo tu są i krymki, i newki, i czarne boki.
Tak.
Jak to?
Czarne 800.
800 zł, czarne.
Tak.
Niebieskie?
600.
600. A krymki?
600.
Też 600 zł. Dobrze, to jeszcze nie koniec. To jeszcze pokażemy następne piękne. To mamy czerwone boki. Czerwone boki po 600.
Po 600.
O, proszę zobaczyć, piękne. No i najładniejsze newki na tym targu. I kremeczki. Dziękuję bardzo.
Co?
Telefon komórkowy. Pamięta pan swój?
Mam telefon.
Nie rozumiem pana.
Ale wysyłam.
Nie, to bardzo proszę o telefon do tych neweczek. Do tych neweczek, kremeczek.
790 708
Tak?
428.
428.
Na imię mam?
Na imię?
Tak.
Emil.
Emil. Do pana Emila, bardzo proszę.
Się zgłosi.
Tak. Dziękuję bardzo. Jabłka 10 zł taki zestawik, a białe po dysce. Wszystko po dychu. Dziękuję bardzo. Dzień dobry, jak tę Blauwinderkę cenisz?
Blondynę.
No,
Ja wiem, za 30?
30, a te pozostałe?
Też po 30 będzie.
Też po 30.
Wszystko.
Wszystko po 3 dyszki. Dobrze, nie ma sprawy. Dziękuję bardzo.
Nie ma za
A królik taki?
Królik 60 zł samiec.
Fajny, taki
Fajne, no.
no, bardzo ładny.
Ładny samczyk.
Ładny, ładny, bogaty samczyk.
Młody.
Młody.
Z wakacji.
Fajny.
Samica. Samica.
A tu byś przedstawił, bo to masz to.
Tutaj BT belgijskie. Za parę po 80 zł. Pawik.
Belgijskie, ten biały i ten niebieski to belgijskie, nie?
Tak. Tu jest dwie pary, czerwony z białym i para siwy.
No.
Pawik, samczyk, dwie dychy. Tu jest ten, brodawczak, samica 20 i wyświańczka samica 15.
A wiszwanka samica 15.
Ta, czarna.
Mhm. Widzimy, widzimy. Fajnie. I jeszcze co masz? Jeszcze masz indyczki.
Ta, indyczki to kolegi. 250 zł para.
250 zł, takie para, super. Dziękuję bardzo.
Mało.
No to fajnie.
Staropolskie, czerwony rzeszowski samiec, no i dwie samiczki staropolskie.
A to co zostało? To jak cenimy te staropolskie od sztuki?
Po 40, a czerwony 50.
Czerwone 50. To fajnie. Dziękuję ślicznie.
Dziękujemy. 60 zł.
60 zł sztuka.
Tak. Wiszłance 20 i ten Budapeszt 40.
Budapeszt. O, wszystko wiemy.
Gołębie ładne.
Gołębie ładne, wyjątkowo. To już poszło, bo to było więcej oprócz.
Tak, już sprzedane jest kilka.
No bo to nie da się, bo to za ciemno, to nie ma tak światła i tak ze swoim światłem, ale to odbicie jest za duże. Ale tu ręka już kośnieje, to już zimno, nie są, bez rękawiczek się nie da, nie da, nie.
Zimno dziś. Wiatr.
To by nie było wiatrów przez chwilę, a teraz znowu zaczął. Także dziękuję z pierwszej części.
Dziękujemy.
Zapraszam do drugiej.